<gasps> Walentynkowy drop na stronie GenZi? Muszę go zamówić! I mają dwa nowe kubki! Co prawda z GenZi już jeden mam, ale jest nawet biżuteria! Bransoletki i pierścionki! Pierścionek trochę drogi, ale jest taki ładny! Jest z uśmieszkiem. I mnóstwo naklejek! Dołączą do mojej naklejkowej kolekcji.
Notesik walentynkowy.
O ja! Etui! Etui na telefon! A dzisiaj zmieniam telefon na nowy! Ciekawe, czy mają na mój. O nie! Na 14 nie ma. Kurczę, wyszło ponad 200 zł. Muszę spytać Kitka.
Muffinka! Patrz, co kupiłem!
Co? Ekipa?
Nie, to jest GenZi!
I że ekipa to nosi.
Ale to GenZi! Walentynkowy drop!
Wow, udało ci się zamówić? A było tak ciężko. Mogę otworzyć?
Ale to mój prezent na walentynki!
No proszę, dzięki.
No ale dobra, no masz.
No dobra, ojej, mam nadzieję, że nic się nie stłukło.
Uważaj na to, Muffinka!
Przepraszam. Jestem mega ciekawa, co tam takiego zamówiłeś. To będzie nasz wspólny prezent, dobra?
Jak wspólny, to dla mnie troszeczkę jest bardziej.
Dobra. <gasps> Kubek zamówiłeś, ale który?
No tak, nie mogę ci powiedzieć.
Ale z tych najnowszych?
A teraz się przekonamy. Oczywiście, że z najnowszych, no przecież jest drop.
Kubek Love Game. Nie pamiętam, czy to był... Czy jeden to był Friendship, ale może się obydwa nazywają Love Game?
Sprawdźmy to.
Piękna walentynkowa edycja i klejona taśmą.
Tak!
Ej, czy jest do kupienia taśma GenZi?
Była ekipa, ale GenZi nie wiem.
A zobacz, to jest taśma GenZi.
Jeśli wiecie, koniecznie napiszcie w komentarzu. Kitek, a co widzowie chcieliby zobaczyć na walentynki?
Kitka w przybraniu Pusina.
Nie. Wow! Fioletowy! Ej, ja właśnie bym się nie mogła zdecydować, który, więc cieszę się, że to ty wybrałeś, bo ja totalnie nie wiedziałam, który wybrać. Jest po prostu zwykłym kubeczkiem, który ma taki nadruk, ale i tak jest ładny. Szkoda, że tutaj nie jest w środku jakiś kolor, ale no.
Tak, szkoda, ale i tak jest elegancki.
Elegancko, pięknie.
Koszt takiego kubka nie mam zielonego pojęcia.
Dobra, dołączę do naszej kubkowej kolekcji jeszcze obok naszych z naszego sklepu Muffinki. Mamy kubeczek z serduszkiem i kubeczek z różowym środkiem.
Okej, to. Papa?
I dalej mamy po prostu kopertę. Tu już nic więcej nie ma.
Tak, wszystko w kopercie.
Okej.
Wszystko się mieści zawsze w kopercie.
No, nic nie ma. Totalnie nic. Okej. <laughs> To tak, kubeczek sobie odkładamy i zobaczmy, co my mamy tutaj.
Muffinka!
Czy to jest dużo rzeczy? No, niby jest takie malutkie, ale jest dosyć ciężkie.
Powiedziałem ci, ile wydałem, więc jeżeli kubek kosztował troszeczkę, to tutaj jest jeszcze dużo rzeczy.
No tak. Mam nadzieję, że kupiłeś mi ten pierścionek, który strasznie chciałam.
I bransoletka do kolekcji.
Uuu.
Mamy tutaj jakiś kod QR, by podzielić się opinią. Jeszcze jej nie mam.
Kartka poleciała.
Naklejka! I to są chyba gratisowe wlepy, co nie?
Tak, były gratisowe wcześniej.
<gasps> Czy to jest pin z Hanią?
Tak.
Dzięki! Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać z GenZi!
Kogo lubisz najbardziej? Ja chyba Hanię.
Mi się wydaje, że Hania chyba wygrywa, tak ma największy chyba taki fanbase, jak to się mówi.
Okej, to teraz ja dołączam do jej fanbase'u, proszę bardzo. Co prawda mam mój muffinkowy, ale na dzisiejszy odcinek będę w Hani.
A wy piszcie w komentarzu, w jakim teamie wy w sumie jesteście. A może Team Muffinki?
Muffinkowym. No dobra, tu jest jakiś tajemniczy woreczek, w którym... <gasps> Czy to jest ten pierścionek, który chciałam?
Może?
Czekaj, naprawdę? O ja, zobaczcie!
Trzeba wszystko wytestować.
Spójrzcie tylko, jaki on jest śliczny!
Jaki on jest tyci!
I jaki on jest droższy! Pierścionek mocy Smile jest delikatny, subtelny i pełen magii?
Czaruję, czaruję! Avada Kedavra. Tak, nie, bo, okej, nie czaruję.
Ametyst pozwala poczuć harmonię i relaks, działa uwalniająco, przyciąga swoim kolorem.
Ametyst jest symbolem siły, odporności i pewności siebie. Ja ogólnie kiedyś interesowałam się minerałami, ale jest to taki w sumie temat dla niektórych, może nie dla wszystkich.
Ale Hania podobno bardzo lubi właśnie kamyczki, więc chyba o to chodzi, tak? To chyba jest z jej kolekcji?
Tak, to jest chyba z kolekcji Hani. Czekajcie, to ja może wymienię ten. No ten. No dobra.
Dawaj, dawaj zaklęcie, powiedz zaklęcie teraz tak. Pushinus Gigantus! Co?
Squishmallows Maximus.
Nie! Pushinus Gigantus!
Już za późno, pierścionek zadziałał.
Ej!
Ogólnie bardzo mi się podoba, tylko na ten palec jest dla mnie za duży. A to jest dziwne, bo jest napisane, żeby dopasowuje się do każdej ręki. Oczywiście pewnie każdy jest troszeczkę inny, więc mogą się troszeczkę tym rozmiarem różnić, ale jeśli chodzi o efekt, bardzo mi się podoba. Jest taki delikatny, ale przy okazji uroczy. Serio, bardzo uroczy. Mam nadzieję, że nic się nie zetrze.
Elegancki bym powiedział.
No i ta przypinka.
Będzie się do niego idealnie wpasowywać.
No nie wierzę, naprawdę kupiłeś dla mnie bransoletkę mocy z ametystem. Jest prześliczna. Kitek, czyli to jest dla mnie prezent, bo przecież ty byś nie nosił pierścionka.
No. No nie, to jest dla mnie. Ty masz pierścionek, a dla mnie jest bransoletka.
Wow, ale ładna. Patrzcie, jakie to jest delikatne.
Pokaż, pokaż dla widza.
No, poczuj harmonię i relaks. O mateczko, odstresowanie to by mi się przydało. Ej, faktycznie, patrz, jest napisane Hania. Nie wiedziałam. To ja dzisiaj jestem w jakimś teamie Hani chyba. Jak się nazywa team Hani?
Haneczki? <laughs> No co? Dobre to było! I ciekawe, w sumie to jest dobre.
Zaproponuj Hani. Wow! Jest delikatna, ale jest naprawdę urocza. Bardzo mi się podoba. I zobaczcie, jak do naszej muffinkowej z teamem muffinki pasuje idealnie. A tutaj z tyłu jest też taka subtelna. No 10 na 10. Ta bransoletka chyba wygrała nad pierścionkiem, ale pierścionek też jest super. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy częściej nosicie pierścionki, bransoletki, kolczyki czy naszyjniki. Dajemy znać w komentarzu, bo może będziecie chcieli u nas na sklepie jakąś biżuterię. A my mamy tutaj kolejną rzecz, czyli notesik, to też jest z kolekcji Hani na 100%, bo ja sama go chciałam.
To jest walentynkowa czy Hani? Bo ja już się pogubiłem.
A co ty kupowałeś?
No nie wiem, dodawałem do koszyka. Kup, kup, Kup!
To jest kolekcja Hani.
Walentynkowa kolekcja Hani, tak?
Nie, ona była trochę wcześniej.
A, to się pomyliłem.
My zakupy już w GenZi zrobiliśmy na tym filmiku, także koniecznie tam zajrzyjcie i zobaczcie, co tam fajnego kupiliśmy. To jest notatnik to-do list, czyli lista rzeczy do zrobienia. Co prawda dla mnie jest trochę za krótka, bo ja robię bardzo długie codzienne listy i wykreślam sobie.
Tak 4 razy dłuższe.
No, ale to nie szkodzi, może przyda nam się. Ja wiem, będziemy spisywać, jak kiedyś wyjedziemy do Japonii i to będziemy mieć co danego dnia zwiedzić. Co ty na to, Kitek?
<laughs> Ja wiem, że nie lubię biegać.
To będziesz szybko chodził. To jest planer Hani.
Dokładnie.
To wiedziałeś.
Wiesz, że ja nie pamiętam czasami, co kupuję.
No w sumie też tak mam. Okej, jest przepiękny i też jest w sumie taki astralny, to się mówi, nie jestem pewna. Patrz, jakie ma złotko tutaj i jak pasuje do tego pierścionka i do bransoletki. Kolorystycznie.
Magic.
Wow. I to jest takie lekko wypukłe. Bardzo ładnie to wygląda. I tutaj mamy po prostu plan na każdy dzień. I jakieś podpowiedzi, czekajcie.
Magiczne rytuały. Zadbaj o swój sen. Powinnam to
Zrobić. Pij więcej wody księżycowej. Bądź kreatywny, czyli więcej filmików MUFFINAART, no nie?
<laughs>
Włącz ulubioną muzykę.
zrób dzień spa.
Skomplementuj siebie, bo to jest naprawdę ważne, żeby samemu sobie dawać komplementy. Pamiętajcie o tym.
Kitek, jesteś fajny.
Poruszaj swoim ciałem. Może jakaś joga czy coś.
Wii.
Te podpowiedzi są naprawdę sztosowe, serio, trzeba zadbać o siebie naprawdę mocno, a woda księżycowa wiem, jak się ją robi. Kiedyś się tym interesowałam, dlatego wiem, że wodę księżycową najlepiej zrobić w jakiejś butelce szklanej, ale nie plastikowej. Najlepiej, żeby była z minerałem.
Wlewamy wodę?
I bodajże podczas pełni księżyca się ją chyba odstawiało przy oknie.
Pora na kolekcję pusinowską.
No dobra, mam lepszy pomysł. To będzie nasz plan na wyjeździe do Japonii, a tu będzie lista rzeczy do kupienia.
Giga Pusin!
Nie. I mamy tutaj jeszcze arkusze tych najnowszych walentynkowych naklejek, naprawdę?
No tak!
Ja! Szkoda, że nie mają takich tatuaży, bo taki to bym sobie z chęcią zrobiła.
Który byś zrobiła, bo nie wiem.
Ten z GenZi.
A ten wielki.
Tak! Dajcie mi koniecznie znać, czy wybralibyście fioletowe naklejki, czy różowe. Obydwa są z serii
To jest Love Game, a to jest Valentine's Day.
Te są bardziej zwariowane moim zdaniem, a to są takie eleganckie.
No, ale te są z psiakiem. Team psiaki czy team koty?
No jasne, że tym koty muffinka.
Team psiaki.
Koty.
Słuchajcie, bo dostałam od Kitka na tym filmiku płótno walentynkowe, na którym mogę coś oczywiście namalować, ale też mogę coś nakleić prowizorycznie. Jeśli lubicie walentynkowe słodycze, koniecznie zostawcie nas kciuka do góry. Dobra, mamy tutaj naszą sztalugę.
Stojak.
Sztalugę.
Stojak.
Tutaj
Sąsiad wierci w moim serduszku. To prowizorycznie na walentynki mam zrobione
płótno właśnie od GenZi. Wygląda, uważam, mega, mega uroczo. No dobra, powiem wam, że to wszystkie rzeczy z GenZi. Kurczę, teraz Kitek najgorsze zadanie. Ja muszę wybrać jednego ulubieńca, tylko i wyłącznie jednego. Wy też macie to zadanie, napiszcie koniecznie w komentarzu jedną rzecz, która z tych rzeczy spodobała mi się najbardziej. Ojejciu, biżuteria jest boska, ale ten planer wezmę z sobą na podróż. No nie wiem, czekajcie.
Kitek, jak ty uważasz?
Ja bym wziął kubek, ponieważ mogę z niego się napić zawsze. A drugie co to naklejki, bo zawsze mi...
Jedna rzecz! Miała być jedna!
A, jedna rzecz.
To ja w takim razie wybieram planer. Wy koniecznie napiszcie w komentarzach. A ja mam nadzieję, że wam się podobało i ja jestem mega zadowolona z tych zakupów. Bardzo ci dziękuję, Kitek.
Bo mam nadzieję, że jakoś się podzielimy tym, no i tak weźmiemy to do Japonii, jak wyjedziemy, co ty na to?
Spoko, ja biorę kubek.
Do Japonii.
No, do Japonii kubek wezmę, no co?
Gen Z w Japonii.
Podróż z Gen Z.
A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!